Siemanko ziomeczki, z tej strony ja, BartQ, i dzisiaj odcinek z poradnikiem, jak zdobyć, nie wiem, na przykład command blocka i różne dziwne bloki. Dobra, zapraszam do oglądania. Elo! Pierwszym blokiem jest command block, którego aby otrzymać, trzeba wpisać oto taką komendę i służy on do komend. No, także o. Są trzy rodzaje command bloków: łańcuch i powtórzenie. Dobra. Czas na następny blok. Halo, halo, czy twój przycisk subskrypcji jest już szary? Bo mój tak. Twój czerwony? O nie, nie, tak nie może być, więc go kliknij już teraz i kliknij dzwoneczek, żeby nie ominął cię żadny film. I zostawcie łapkę w górę. Kolejnym blokiem jest structure block, którego można zdobyć za pomocą oto takiej komendy. Służy on do kopiowania budowli. Jeżeli chcecie poradnik z tego oto używania tego bloku, no to napiszcie w komentarzu hashtag chcemy. No i czas na kolejny blok. Kolejnym blokiem jest barrier block, którego otrzymujemy za pomocą oto takiej wspaniałej komendy. No, służy on do tego, że możemy na przykład sobie tutaj zamurować. O, i nie możemy przejść, a nie widzimy go. No. No. I tyle. No to już na tyle w tym filmiku. No, jeżeli chcecie jakieś inne poradniki, to piszcie w komentarzu. Ja zachęcam was do subskrybowania i lajkowania. No i zostawcie dzwoneczek, żeby nie przegapić innych kolejnych poradników. Nie wiem, może być następny z partikli. Dobra, no to pa pa!